Słuchajcie, pół godzinki na przemyślenia, pół godzinki z kartonem, nożyczki, taśma i coś takiego wyszło. Jeszcze posiłkowałem się klejem na gorąco, bo oczywiście to jest druga wersja <laughs> projektu. Także tak to wygląda. No i co? No i myślę, że dobrze wyszło. Teraz zostało to przenieść na blachę, blachę czwórkę. No i wyciąć, powyginać, pospawać. No i osłona jest. Planuję to nie spawać tego na stałe, tylko zrobić to z lekkim dystansem, około centymetra, może półtora i po prostu tutaj dać jedną śrubę, to na przykład drugą i tutaj z boku jedną i drugą, może jeszcze gdzieś dam jeszcze dwie, zobaczę. Po prostu pospawam gniazda z gwintem do mostu i będzie to przykręcane na dystansie. Jak na przykład uderzę w kamień, to po prostu wezmę to i albo wyprostuję, albo wymienię, a most zostanie nienaruszony. Też będzie możliwość tu od spodu, od góry, od boków po prostu umyć to wodą i żeby tam nie gromadził się syf. Także myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Pozdrawiam, śledźcie dalej. No, roboty cały czas przybywa.